<clears throat> Wreszcie nastał ten czas, w którym doczekaliśmy się update'u do Cat Goes Fishing. I ja się naprawdę nie spodziewałem, że on będzie taki ogromny. A dzisiaj pokażę wam na wstępie, jak zdobyć nową łódkę, której tutaj jeszcze nie ma. Ponieważ ta aktualizacja do gry, ten update jest po prostu ogromny, to w każdym odcinku będę robił poradnik, jak łapać kilka ryb. Więc po prostu napiszcie mi w komentarzach, jaką rybę kolejną byście chcieli, żebym pokazał wam, jak złapać. A dzisiaj zajmiemy się złapaniem ryby, jaką jest face, ponieważ ona jest nam potrzebna do tego, żeby ogarnąć sobie nową łódkę Tailboat. Możecie się teraz pytać, jak tą rybę złowić. Ja powiem jedno. Musimy, najlepiej by było wziąć sobie bomby. To jest bardzo specyficzna ryba w ogóle. Ona jest bardzo dziwna, ale dzięki temu, że ją złapiemy, będziemy mogli zyskać lepszą łódkę. Kupiłem hooka. Nie potrzebujemy hooka. Potrzebujemy bomb i potrzebujemy światełka. Dlaczego potrzebujemy bomb? Bo tam jest pewna ryba, którą też kiedyś złowiłem na odcinku, która nam te bomby będzie, w sensie światło będzie próbował nam zabrać, więc będziemy potrzebować bomby. Musimy teraz zejść na sam dół. To była właśnie ta ryba. Udało nam się ją unieszkodliwić. I powinna być tylko jedna. I teraz jak już jesteśmy na samym dole, to właśnie szukamy tej oto rybki. I teraz musimy za nią iść, ponieważ ona jest, można powiedzieć, taką halucynacją, nie wiem jak to nazwać, ale musimy znaleźć miejsce, w którym one się przecinają i wtedy właśnie ją schwytać. Czyli podsumujmy to sobie jeszcze raz. Między rafą koralową a tym drop-offem, tak to nazwę. I jest taka duża jaskinia. Tam musimy na sam dół pójść ze światłem i z bombami. No i jeżeli przyjdzie taka ryba, którą wam pokazywałem, to zanim ona dotrze, bo ona zabiera światło, to zanim ona dotrze, to trzeba właśnie ją wysadzić, żeby tego światła nie zabrała. I teraz dalej. Ta ryba, ona krąży w takich kółkach i trzeba po prostu znaleźć miejsce, w którym te kółka się, w sensie ta jej droga się przecina, czerwonej i niebieskiej, i wtedy do nich podpłynąć. I one się będą łączyć i jeżeli się połączą w jedną właśnie taką fioletową, to właśnie wtedy możecie ją złapać, ale one się szybko rozłączają, więc musicie to zrobić szybko. I po złapaniu jej możecie ją wciągnąć na górę, tak jak zwykłą normalną rybę. I mamy kolejną rybkę w naszym katalogu. Już dwie. Więc dwie rybki już złapaliśmy z tego nowego update'u. A więc co teraz trzeba zrobić? No oczywiście płyniemy do brzegu, do portu i kupujemy nową łódkę, ponieważ dzięki temu, że złapaliśmy face, to możemy kupić nową łódkę. A dlaczego? Możecie mi powiedzieć nie, bo jeszcze trzeba coś złapać. Albo tak, bo trzeba jeszcze złapać rybę, która nazywa się Abyssal. Ją trzeba złapać i dopiero wtedy można, ale Abyssal już był we wcześniejszych update'ach, więc ja już go złapałem. Chyba w 2019 on doszedł do gry, albo 2020, już nie pamiętam. Ale teraz możemy właśnie z tą rybką dojść do portu. Nowy questik team. I teraz mogę kupić sobie Techboata. Ale najpierw muszę sprzedać tą rybę. Kupujemy Techboata i mamy szybką łódkę, która pozwala nam na po prostu robienie wszystkiego znacznie szybciej i to naprawdę poprawia grę.
Szybkość płynięcia i możemy korzystać z radaru na dalszych terytoriach. Więc to by było wszystko w tym poradniku. I dziękuję Wam za oglądanie. Piszcie w komentarzach, jaką rybę mam łapać w następnym odcinku. Do usłyszenia.